I dlatego książki są niesamowite. A teraz przyjrzyjmy się waszym wynikom wczorajszego quizu.
Luther i ja kochamy lekcje pana Phipsa. To najlepsze 45 minut snu, jakie mamy w planie. Już wstaję, już wstaję.
Już całkuję, różniczkuję.
Lut, to lekcja historii.
Bang! Przykro mi, ale to lekcja angielskiego. Angielskiego, ale dzięki za grę.
Powiem wam coś o panu Phipsie. Jest kimś więcej niż zwykłym nauczycielem. To najsłynniejszy w mieście gospodarz telewizyjnego show.
Ale nie martwcie się, chłopcy, nie wrócicie do domu z pustymi rękami. Obydwaj dostaniecie zasłużoną, piękną pałę. Jedynkę! Nie wszystko stracone. Jutro będzie kolejny quiz. Jak zwykle najlepiej w klasie wypadła Lisa Grabner.
Jej! Dziękuję bardzo. Nie martw się, mój drogi. Dostałeś pałę, ale i tak masz szczęście. Uwielbiam nieuków.
Ja i Lut nie jesteśmy głupi.
To pewnie, że nie!
My po prostu nie mamy czasu na naukę.
Tak! Nasz skateboardowy grafik jest zbyt napięty.
Poza tym dla Ediego nauka nie jest najważniejsza, więc dla nas także.
Eddie nigdy nas nie pytał o nasze stopnie.
Ha.
Bardzo martwią mnie wasze oceny.
Co?
Dzisiaj widziałem wasze stopnie. Pała z minusem? Co to jest?
To taka pała, tylko troszkę gorsza.
No.
Panowie, Riot Skates ma nową politykę. Szukamy wszechstronnych skate'ów. Przykro mi, ale dopóki nie poprawicie swoich ocen, nie będziemy was sponsorować.